Tylko co? Biegnie, biegnie renifer przez Rosję i Estonię. Biegnie, biegnie renifer, opuścił już Laponię. Biegnie, biegnie renifer, ale biegnie, biegnie renifer wszyscy. Biegnie, biegnie renifer przez Litwę i Suwałki. W Łomży skręca na Marki. Przez szosę białostocką zdąży pewnie przed nocką. Oj, biegnie, biegnie, biegnie. Z wysiłku zaraz się zegnie, ale na razie wciąż biegnie. Gramy. Biegnie, biegnie renifer przez Rosję i Estonię. Biegnie, biegnie renifer, opuścił już Laponię. Biegnie, biegnie renifer przez Litwę i Suwałki. Biegnie, biegnie renifer, w Łomży skręca na Marki. Biegnie, biegnie renifer przez szosę białostocką, zdąży pewnie przed nocką, bo szybciej białostocką. Biegnie, biegnie renifer, oj biegnie, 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 z wysiłku zaraz się zegnie, ale na razie wciąż biegnie. Dziękuję Państwu pięknie. Bawcie się dobrze dalej. Dzisiaj noc będzie trwała bardzo długo. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, ale może jeszcze raz. Biegnie, biegnie. Biegnie, biegnie renifer przez Rosję i Estonię. Opuścił już Laponię. Przez Litwę i Suwałki. Już skręca na Marki, biegnie, biegnie renifer przez szosę białostocką. Zdąży pewnie przed nocką, bo szybciej białostocką. <laughs> Biegnie z wysiłku, zaraz się zegnie, ale na razie wciąż biegnie. Biegnie ta noc, miodobranie kurpiowskie dalej. Wszystkiego dobrego życzę Państwu. Wystąpili dla Państwa Marek Zalewski, Mariusz Ambrożuk i Artur Barciś. Dziękuję pięknie. Oni, wiecie, zaangażowali tam z szosy taką panią, co tam pracowała, i zapytali, czy nie chciałaby zagrać w teatrze. Więc ona się oczywiście za 50 zł. Dla niej to było bardzo dużo, a poza tym prestiż, wystąpiła w teatrze. Więc się zgodziła, no ale ten młody aktor był twardy i się nie ugotował na początku. Dopiero jak on powiedział: mamo, powiedz coś!
To ona miała znak, że jak on się nie ugotuje, to ma się przewrócić na brzuch. I jak się przewróciła na brzuch, to na tyłku miała napisane: pocałuj mnie w dupę. I w tym momencie on nie wytrzymał i się ugotował. A publiczność w ogóle nie rozumiała, dlaczego on się śmieje, skoro matka mu umarła. Inna historia dotyczy teatru operowego, czyli teatru wielkiego. To właściwie nie był dowcip, tylko zemsta. Zemsta na jednej z gwiazd, takiej primadonnie, która śpiewała arię w operach. I ogólnie znienawidzona przez cały zespół, na przykład, bo donosiła do dyrekcji. Jak się tam jakiś tenor spóźnił na próbę pół minuty, to do inspicjenta: proszę zapisać, że tenor się spóźnił, proszę zapisać, ale tylko pół minuty, nie szkodzi, proszę zapisać. Niech pan dyrektor wie, kto się spóźnia, a kto przychodzi punktualnie. Ja byłam punktualnie. Albo jak poczuło jakieś wczorajsze piwo od jakiegoś tam pana technicznego, to o, pijak, pijak, ja z pijakami nie pracuję, panie dyrektorze, albo ten pan, albo ja. No i dyrektor nie miał wyjścia, bo to wielka gwiazda, a tu zwykły pan techniczny, no i musiał go zwolnić. Wielka była również, no wielka, bo sławna na cały świat, ale wielka też gabarytami. Jakieś tak 160 kilo żywej wagi. A najbardziej była znienawidzona przez swoje koleżanki sopranistki, bo ona sopran koloraturowy, no bo wymiatała wszystkie role dla sopranu koloraturowego, również te, do których się już kompletnie nie nadawała. Na przykład śpiewała partię Madame Butterfly. On z niej taki butterfly, że Matko Boska. Wiecie, Madame Butterfly to jest taka opera Pucciniego opowiadająca o romansie młodziutkiej gejszy, rzecz dzieje się w Japonii, w angielskim oficerze. Młodziutkiej, aha, bo nie powiedziałem, ona tak pod 50. Grała młodziutką gejszę. Gejszę, 50 metrów atłasu poszło na samo kimono. Ale tam w tej operze jest taki recitatyw, kiedy ten oficer angielski śpiewa do tej młodziutkiej gejszy: ile masz lat? A ona mu odśpiewuje: 15! No jakie 15, jak tu na kilometr widać, że to jest rycząca 50. No ale sztuka operowa sztuką konwencji jakoś przechodziła. Gorzej było w Halce. No bo ona oczywiście śpiewała partię Halki. Pamiętacie, Halka, młodziutka góralka, 17-18 lat, ale nie, ona będzie śpiewać. No i kostium. Uruchomcie wyobraźnię. Kostium góralski, od dołu, kierpce, Widzieliście zgrabną nogę w kierpcach? Tam nie ma nawet słupka, nic, płaskie wszystko. Do tego te nogi, nie będę opisywał. Potem halki z Koniakowa, takie wykrochmalone, na to jeszcze taka kiecka, te róże, kolanem dociskali, żeby uzyskać trochę talii. Potem taka bluzeczka w te koronki, na to ten gorset taki tam na te sznurówki z tyłu zawiązywany, blond peruka, a tu miała takie wielkie czerwone te korale, tak, tak, blond peruka w warkocz zapleciona, na końcu kokarda. Uruchomcie wyobraźnię. No, ale problem pojawił się dopiero w momencie, kiedy okazało się, że Halka na koniec opery rzuca się do Dunajca ze skały. Ona powiedziała, że ona się nigdzie nie będzie rzucać, że zejdzie za kulisy, publiczność się domyśli, że Halka popełniła samobójstwo, ale reżyser powiedział nie. Nie po to budowaliśmy tę piękną dekorację z jodłą na gór szczycie, żeby Halka nie dokonała tego spektakularnego czynu. A jeżeli pani się nie zgadza, to ja tutaj mam 5 pani młodszych koleżanek, które chętnie skoczą na głowę z tej skały, żeby zaśpiewać partię Halki. To jak ona zobaczyła te młode koleżanki, takie szczupłe, takie śliczne, to powiedziała: nie, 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 to ja skoczę, ja skoczę, jeżeli to jest bezpieczne, to skoczę. Jest bezpieczne, powiedział reżyser, i rzeczywiście bezpieczne było, dlatego że tam z tyłu, za dekoracją, był taki materac, jak dla skoczków wzwyż, i trzech panów technicznych, którzy mieli ją asekurować, że jak będzie leciała, żeby ją przytrzymać, żeby się tam nic nie stało. Aha, jeszcze był taki facet z wiadrem wody, że jak ona już skoczyła, to on wychlustywał tę wodę nad dekorację, że od strony publiczności wyglądało, że Halka wpadła do Dunajca, a Dunajec zrobił chlub. Tani chwyt, ale publiczności się podobało. No i oczywiście najbardziej cierpieli ci panowie, co ją łapali, bo zawsze ją łapali źle. Chodziła do dyrektora i skarżyła, że ją łapią nie za te części ciała, które ona ma w umowie. Że ją szczypią, jak ją łapią, że jej palce wsadzają w otwory, że w ogóle wszystko źle, wszystko źle. Oni chodzili się tłumaczyć, mówi: panie dyrektorze, ale co mamy zrobić? Jak ona taka gruba, się w tych reflektorach, panie dyrektorze, tak poci, że jak leci, to jest, panie dyrektorze, taka ślizga, że my łapiemy gdzie możemy. No a gdzie kto będzie patrzył, gdzie cycek, gdzie dupa, jak wszystko jednakowo miękkie, panie dyrektorze. No a że się raz koledze ręka omskła, to przez tydzień nie mógł domyć, panie dyrektorze. No to jak, a tej cholerze się zawsze nie podoba, no. No ale dyrektor nie miał wyjścia, no bo tu tylko panowie techniczni, więc po premii, po premii, po premii. No i któregoś dnia oni zdaje się, że trochę wypili i postanowili się zemścić. Zemsta była straszna.
Zabrali ten materac, zanieśli do magazynu, stanęli sobie w kulisie i mówią, a no, dobrze, niech se teraz was skacze. Jak się nie podoba, jak my łapiemy. Ona oczywiście niczego się nie spodziewając, staje tam już na tej skale, śpiewa tę swoją arię ostatnią, o, ja nieszczęśliwa, i że tamtego zaraz będzie skakać, ale jeden z tych technicznych tak spojrzał, że mówi, chłopaki, myśmy przesadzili. Bo jak oni zabrali ten materac, to odległość od tej krańca tej dekoracji do podłogi sceny zrobiła się dosyć duża. I tak mówi, chłopaki, przecież jak ona tak pierdyknie na te dechy, to se co złamie. A to pół biedy, jak se złamie nogę, jak jej trzaśnie kręgosłup albo się zabije, to przecież my pójdziemy siedzieć. No i rzeczywiście. Więc ona już śpiewa to swoje wysokie C, zaraz będzie skakać, więc oni podbiegli, żeby ją łapać, ale od razu odskoczyli, bo się zorientowali, że jak ona na nich spadnie, to będą 4 trupy, a nie jeden. Więc to nie tak, nie tak, no ale jak? No coś trzeba było zrobić, coś trzeba było zrobić. Tak się rozglądają, rozglądają, rozglądają i nagle zobaczyli, że po porannej próbie baletu w kulisie został batut. Wiecie, co to jest? To jest na takiej ramie taka siatka gumowa, rodzaj trampoliny. Więc podstawili ten batut, ona niczego się nie spodziewając, zaśpiewała o, umieram i skoczyła. Skoczyła, wpadła w ten batut, ten batut ją wyrzucił w powietrze. Nagle oczom publiczności ukazała się fruwająca, bardzo zdziwiona Halka. Ten facet z tym wiadrem wody jej odruchowo chlust tę wodę, całą zawartość tego wiadra wylał jej pod te kiecki. I teraz uważajcie, prawo aerodynamiki. Jak leciała do góry, w pewnym momencie osiągnęła punkt krytyczny, te halki zadziałały jak taki mały spadochron, na ułamek sekundy zatrzymała się w powietrzu, no ale to oczywiście nie wytrzymało, poleciało do góry, a oczom publiczności ukazała się ogromna, różowa, ociekająca wodą dupa wielkiej artystki. Nie było co zbierać. Drodzy Państwo, tak jak obiecałem, że wystąpię, no to teraz nadszedł ten czas. Zaśpiewam Państwu piosenkę, którą bardzo lubię, która opowiada trochę o tym naszym zawodzie, chociaż już trochę Państwu opowiedziałem. Pochodzi z musicalu Kabaret, ale tam Liza Minnelli i Joel Grey śpiewają o pieniądzach, a ja Państwu zaśpiewam o aktorach. Piosenka ma tytuł Aktor musi grać, by żyć. Tak jak książka, która się jakiś czas temu ukazała, taki wywiad rzeka ze mną. Jeżeli chcecie się jeszcze czegoś o mnie dowiedzieć, to zapraszam, kupcie sobie tę książkę. A teraz aktor musi grać, by żyć.
Teatr ma przedziwny smak. Tu blask gwiazd, karier szlak. Teatr to jak z diabłem pakt. Choćby Faust, to jest fakt. Kiedy wejdziesz w świateł blask, wystarczy raz, jeden raz, duszę dla teatru dasz, wciągnie cię, tak jak hasz. Zechcesz stanąć w rzędzie sław, czemu nie? Szczęścia traf, oddasz życie za garść braw. Płaci widz, to go baw. Jeszcze krok osiągniesz szczyt. Syzyf też, widzę mit. Taki mit jest o Syzyfie, co on pchał tę kulę, ona mu spadała, a on pchał tak jak głupi i pchał tę kulę, a ona mu znowu spadała. I tak, może szybciej trochę. Teatr ma przedziwny smak, tu blask gwiazd, karier szlak, teatr to jak z diabłem pakt, choćby Faust, to jest fakt. Kiedy wejdziesz w świateł blask, starczy raz, jeden raz, duszę dla teatru dasz, wciągnie cię tak jak hasz. Zechcesz stanąć w rzędzie sław, czemu nie? Szczęścia traf, oddasz życie za garść braw, płaci widz, to go baw. Jeszcze krok osiągniesz szczyt, Syzyf też, widzę mit, nic już nie mów, nic już nie mów, cyc. Aktor musi grać, by żyć, tak grać, by żyć, tak grać, by żyć. Aktor musi.